Cześć, ja mam na imię Dawid, a Wy oglądacie kanał Chmurka Vape. Dzisiaj chciałem Wam pokazać naprawdę zupełną, prawie zupełną nowość, bo mamy to na rynku dopiero od kilku miesięcy. Nie widziałem osobiście żadnej recenzji jeszcze na YouTubie, więc pamiętajcie, że oglądaliście to na początku na Chmurka Vape. To, co będziemy dzisiaj recenzować, to są Flavor Shoty. Flavor Shoty w szklanych buteleczkach. I na każdym Flavor Shocie mamy jakiś inny obrazek. To są oczywiście premiksy w buteleczkach trzydziestomililitrowych. Przypominam, do buteleczki trzydziestomililitrowej, w której jest dwadzieścia mililitrów koncentratu, wlewamy dziesięć mililitrów dowolnej bazy i potem moc możemy sobie obliczyć. Polecam, jeżeli nie pamiętacie, możecie zgłosić do mnie, są różne kalkulatory. Ja również zawsze bardzo, bardzo chętnie pomogę. Na końcu jest pipetka, która wiadomo, że doskonale się nadaje do tanków, doskonale nadaje się do dripperów. I zaczniemy sobie dzisiaj od Gangsta. Gangsta są to cukierki lodowe z jabłkiem. Jeżeli chodzi o walory zapachowe, to to jabłuszko może jest tak bardzo delikatnie odczuwalne, ale jest coś, co yy, przypomina nam troszkę jakby dzieciństwo, są te cukierki takie lodowe. Naprawdę pyszna sprawa. Zaraz zobaczymy, jak to smaczy. Więc można powiedzieć cukierki, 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 takie bardzo, bardzo świeże. Kolejny do testów idzie Lavaletta. I tutaj po raz pierwszy powiem Wam coś, co mnie nie smakuje, natomiast to, że mnie nie smakuje, to nie znaczy, że każdemu nie będzie smakować. Generalnie uważam, że nie ma czegoś takiego jak zły liquid, zły premix. E, są po prostu premiksy, które jednej czy kilku osobom mogą zwyczajnie nie smakować. Jeżeli chodzi o walory zapachowe, to jest, jak dla mnie, to jest po prostu tytoń. No, Virgin z elementy toffee, no być może to toffee gdzieś tam jest, natomiast y, moim zdaniem to nie jest zbyt udane. Do testów mamy tutaj już zalane i próbujemy specjalnie dla Was. Słuchajcie, tylko raz, bo to, to naprawdę nie jest zbyt smaczne. Jeszcze raz, może mnie to po prostu nie smakuje, ale mm, może innym osobom będzie smakować, jeżeli ktoś jest dużym fanem y, tytoniówek. Mm, kolejna sprawa, y, Beach Fun. Mango, jogurt i pomarańcza. I pierwsze, co przebija, to jest jogurt, yy, taki właśnie miks owocowy. To już mamy zalane i próbujemy.
Ktoś jeszcze był ostatnio yy, zainteresowany, jak wygląda Nemesis. Ta Nemesis wygląda o tak yy, po prostu. Jest to rureczka, yy, do której sobie przykręcamy parowniczek yy, i z przyciskiem na samym dole. Bez jakiegoś szału, natomiast yy, naprawdę robi swoją robotę. Mhm. A, smakowo, ha, moi drodzy, smakowo, no to rzeczywiście jest ten jogurt y, połączony z owocami. Producent mówi, że mango, pomarańcza. Rzeczywiście w zapachu to czuć, natomiast y, gdy to wapujemy, mm, to jest naprawdę to bardzo, bardzo ciekawie połączone. Można powiedzieć, że jest to smak do całodziennego wapowania. I na sam koniec spróbujemy sobie samuraja. Do tego celu mam już przygotowany tutaj parowniczek Limitless. Tak, to sobie odłożymy na bok. O, i coś nam nie zaakceptowało, to jeszcze raz. O, dobrze. Yy, jeżeli chodzi o samuraja. Samuraj jest to połączenie maliny, arbuza i zielonej herbaty. I tą zieloną herbatę czuć na pierwszym planie razem z tą maliną i gdzieś tam tego arbuzika na samym końcu. Ale bardzo, bardzo smacznie to na pewno pachnie. Jeżeli chodzi o walory mm, waperskie, to jest naprawdę dobre połączenie, szczególnie na takie gorące dni, jakie mamy teraz, jakie nas czekają. Jeżeli wyjeżdżacie na wakacje, naprawdę bomba sprawa. Pamiętajcie, że recenzję oglądacie dzięki w w w kropka wicik dwadzieścia cztery kropka p l oraz że zobaczyliście tą recenzję po raz pierwszy na moim kanale. Chmurka z wami.